Witam cię serdecznie! Pewnie zastanawiasz się, jak wygrać Clasha, ale to jest bardzo prosta odpowiedź. Krok pierwszy. Ukradnij Drake'a przeciwnej drużynie na ślepo.
Dobra, zabieram smoka. Pato. On nie ma smajta przecież.
Niedługo zbliża się Clash, więc fajnie by było dać jakieś protipy od osoby, która się nie zna. Potrzebujesz wiele, żeby wygrać Clasha, ale pierwsze, co potrzebujesz, to chwytliwa nazwa. Bez tego nie ruszymy.
A, <laughs> nazwałem naszą drużynę League of Legends. Zapomniałem. <laughs>
Gdy mamy już nazwę drużyny, nadeszła pora na lobby. Lobby możesz traktować już jako rozgrywkę. Tak naprawdę właśnie tutaj zostanie rozstrzygnięty wynik meczu.
Dobra, no Lulu, Jinx, Volibear, pierwsza trójka. Może szokujemy ich. I losujemy teraz czempiony, co?
<laughs> Wygramy, tak i tak.
No i Illaoi, ty jesteś OP Illaoi.
Ja jestem zbyt OP, ale ty jest k***a. No dobra, jak mają być gnojani, no to da.
Full AD mają, no to musisz coś, nie wiem.
Udyr?
Ale ty grasz mida?
No mida, weź mi Udyra.
Jaki kurwa Udyr? Nie ma opcji, nie biorę.
Weź mi Udyra,
Nie biorę ci Udyr.
I to jest kolejny krok, żeby wygrać Clasha. Zaufanie. Musicie być zgrani, musicie ufać sobie, nie możecie się kłócić. Musicie mieć wspólny język i myśleć dokładnie tak samo.
Serio, weź to.
Panowie, ufamy mu.
Tak, dawaj, kurwa.
Kurwa, Udyr mid. No nie wiem, panie kurwa Kamilu, nie? Nie wiem, czemu ja w ogóle pomyślałem, że to będzie dobre. Nie wiem, jak zobaczę 0-1 w ogóle tylko kurwa tym uderem.
Udarem. Aha, ja myślałem, że gram na Miss Fortune.
Ej, jakim ty chujem pomyślałeś, że ty kurwa...
Nie wiem, to ostatni pik był, kurwa, chłopaku, <laughs> jest taka godzina.
Ty, my też nie mamy AP w ogóle. Znaczy, no mamy, ale...
ja idę AP.
Nie wiem, zaraz zemdleję, kurwa, Andy, nie słucham cię, mutuję cię, kurwa, bo...
Udyr, udyr.
Dobra, no... Zamknij mi mordę po prostu. MF-ka na low macie tam. Bardzo low.
Nie no, ja mam 6-0 tym nie?
Dobra, dobra, dobra. Zamykam p***. Oficjalnie rozkurzyliśmy. Teraz wygraj nam grę.
Ale najważniejsze jest się wspierać i grać drużynowo.
Mi. Weźmiesz kurwa egzosta, panie spocony? Panie spocony? Halo? Panek? Halo? Halo? Panek? Panek, proszę? Panuś? Błagam, przebłagam cię.
Wiecie jak z auta?
<laughs> Poproszę.
Drake.
No to co dasz radę, kurwa, powiedz.
Kurwa, rób tego Drake'a.
Ktoś mi pomoże?
No niestety, jedna gra taka, wiesz, musisz sobie sam poradzić, dasz radę.
Przepraszamy.
Przepraszamy, ja najmocniej. Ale się dogadaliście.
Ale najważniejsze jest to, żeby w stresowych sytuacjach zawsze się wspierać.
Chyba nie wiesz, że gramy?
Jak nie będzie grał, chłopie?
Wie, czy gramy. On gdzieś poszedł.
Ale co ty się unosisz, k***a? Normalny jesteś?
No sam się kurwa prujesz.
Ja się nie pruję, kurwa.
Przyjadę,
No to dawaj, tylko koszulkę mi przywieź.
Pruję, ty się prujesz.
Ale po co ty się prujesz do wszystkich, kurwa?
Ja cię nie pruję, chłopaki, zrozumcie mnie, proszę.
Po prostu jestem głodny.
Ty chyba też, kurwa, długo masz wszystkie zęby, chłopaczku. Zabanować, panie Skibcusienko.
Niestety w Champion Seleccie nie ma twojej starej. No słuchaj.
Nie wiem czemu, ale wezmę go.
Okej. Sabotaż.
Zobacz, sobie będę miał 10-0.
Ogólnie. Niekoniecznie ci wierzę. Jestem bardziej w stanie uwierzyć, że Brand je kurwa 10-0 w dżungli.
Dobra, report, obrażanie słowne.
Albo Jinx byś, no. O kurwa.
O, właśnie, posłuchał cię.
O Jezu. I Volibear. Nie wiem, Volibear, szukam kurwa jak...
I co? Co?
Spierdalaj gruby.
No ale czasami! Zaraz do tego dojdziemy. Teraz czas na reklamę. Stój! Są wakacje, czy ty nie chcesz sobie zagrać taniej na Instant Gaming? Zasada korzyści działa w dwie strony. Ty kupujesz gierkę taniej, a ja dostaję z tego prowizję, dlatego że kliknąłeś link, który jest w opisie. Sprawdźmy sobie jakąś przecenę. Dodatek do Elden Ring jest za 169 zł, gdy na Instant Gaming jest za 132! To jest okazja, to jest przecena, to jest ocena, to jest skur. Na Instant Gaming macie mnóstwo gier, macie też doładowania oraz dodatki do gier. Wystarczy, że klikniesz mój link w opisie. Wszystko jest w linkach na dole, tam zapraszam i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Czasami wasza więź podczas Clasha staje się jednością.
Bardzo niefortunnie mi przeszedł champion, nie wiem czy to widziałeś. Ale ty masz kurwa refleks. Osłoniłem cię. Ja, ale jaki ja jestem kurwa dobry. Zaraz ci kurwa. Ja dole, nie mieli ogólnie szans. Masz W? Boże, co oni są kurwa słabiutcy.
A, daj się grabnąć. Dosłownie.
Oj.
Klasa.
Nie.
2 na 1.
Nice. Nice.
Jesteś, no i w końcu kurwa, wystarczyło raz kurwa, dobrze.
Stójcie, stójcie, stójcie tak linii, stójcie w linii.
Wiem, że nie ma R.
Ja pierdolę.
O mamale.
O mamale! <laughs> Ale dobra. Oriana kurwa zrobiła mi dzień.
I właśnie to jest następny krok. Zabawa! Fajnie by było też jakiś korzyść wziąć z tego Clasha, jak się przegrywa. I bawcie się też tym trybem.
Box deal.
To jest kurwa.
Jaka kurwa...
Kurwa!
No widzę, ale zdążę. Zdążę, na pewno. Na pewno.
Nie zdążę.
Na pewno zdążę.
O kurwa.
Oj, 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 oj.
Czy on z kondomem do szczania, kurwa. O pingu. No, no.
Marmurowy Malphite. Jak tam przy skołpaka między cyce tej reli, to ją zwinie w pół. Tylko odkurwiliśmy.
Takie kurwa nogi.
<laughs> Bocian. <laughs> Co to za kur... No przecież nie da się tego dogonić w żadnym kurwa stopniu. <laughs> Dominik! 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 <laughs> Ty w ogóle wiesz, co ty klikasz? <laughs> Auto!
Pierwszy kill, kurwa, 25 minuta. <laughs> Donia napisał, zagrajcie jednego. No jak to zrobisz, to robię ci loda.
Tyle go poleciałem.
Ja
Misfortune.
Jakie
Powiedzieć wam fun fact? Całkiem nic nie znaczący w waszym życiu. Wiecie, jak się nazywa wibrator do mordy dla osób, które nie wymawiają R? Rerek.
Jak?
Rerek.
Jak?
Możesz powtórzyć?
Rerek.
Skoro czerpiesz już zabawę z Clasha, to następnym krokiem, który jest bardzo ważny, jest bardzo ważny, bardzo ważny, naprawdę bardzo ważny. Następne, co będziesz musiał zrobić, żeby stać się dobrym clashowcem, to nie daj się złapać łapą Blitzcranka. O ja pier...
Gdyby nie na dwójce bym umarł.
Halo? Kurwa, jaki lag. Pora idę na topa.
No kur... Nie zdążyłem.
O kurwa.
<laughs> Ja ciągle widzę tą łapkę, ja się stresuję po prostu, ja już zaczynam panikować. <laughs> Ile razy on nas na tym bocie złapał, kurwa, za trzy miki.
Rob.
Oj, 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 a. Kiedy już opanujesz łapę Blitzcranka, ty to teraz nadszedł czas nad tym, żebyś nauczył się farmić.
Nie no, właśnie woli czarny.
No, przecież kurwi.
Wziąłeś to?
Aha, dobra.
Ani kurwa jedno panu.
I teraz to minus tylko nie wiem, co oni robią. Ja sobie tak level sobie
Dobra, kurwa! Dobra, jakoś trzeba rozporządzić tą farmą teraz. Trzeba zamienić się w fakera. Okej.
Chodzisz?
Git. Gitara.
Wziąłeś? Za dużo, sorry, teraz ja się...
Sorry, ja odjebałem.
Jeśli dostosujesz się do tych wszystkich porad, zdobędziesz pierwsze miejsce na Clashu. Ale został nam ostatni krok. Ostatnim krokiem, który musisz zrealizować, żeby zdobyć podium, jest następujący. Graj dobrze!
Jedziemy z nią.
To.
Nic nie ma w chuj.
<laughs>
<laughs> Jak został, nie mogę zapuścić, kurwa, w tym.
Dobra, to jest dobry, to sobie podobać.
Nice Bumbi.
Dobra, mamy go.
Jakie mi wieża nie bije?
Chyba nie dała?
Gdzie?
No i czasami może ci nie wyjść.
No ja pierdolę, co to za odkurzacz jest jeb...
Ojeju! Ja umieram. Nie wiem, Glucior, kurwa.
Też kurwa stoi, nie?
Nie wiem, jestem gównem, ale mnie nie bije wieża, więc mam wyjeb...
Te 5 sekund.
Czasami się staną rzeczy, których ty sam nie jesteś w stanie pojąć.
A jeszcze flashnęła.
Czemu mnie wieża bije w tym miejscu? W tym...
Czasami będziecie musieli zaryzykować.
Nie wiem, wbijamy w nich i co będzie, to będzie?
Czasami po prostu będą mieli lepsze ludki.
Chodź za mną.
O! Masz?
Nie.
Proszę.
Mam.
Nie żyje.
O co kurwa chodzi z tym czempionem?
Tepek jest tutaj. Bo mogę wyfleszować z tego ścierwa, kurwa, OP.
Nie da się Czekaj. Nie no, jak mi kurwa takim kombem nie zabijamy, to jak my kurwa chcemy wygrać?
A czasami okazja przyjdzie sama.
<laughs> Nie, nie może.
Kurwa, nie miejsc.
Ej!
Oj!
Teraz! Leśny. Nie, w sklepie jest, co za debil.
Leśnie.
Ale co by się, moi drodzy, nie wydarzyło, pamiętajcie jedno. Nagrody. To właśnie dla nich walczycie. To dla nich jest warte ten cały zachód. To właśnie dla nich próbujesz wygrać. To właśnie dla nich! To właśnie one popędzają cię do tego, żeby wygrać!
Ja. Dobra, panowie, wygraliśmy Clasha. Dobra, panowie, mamy kurwa wygranego Clasha.
Pierdolę. Z panem.
Błąd nagród Clash. Z powodu błędu związanego z Clash nie mogliśmy dostarczyć ci twoich nagród. Wygrałem nic, no nie!
Nie wierzę. Te wszystkie godziny, planowanie, to wszystko poszło na marne? Czy to już jest mój koniec? Nie. To nie może być koniec. Muszę tam iść. Muszę im pokazać. Gdzie oni są? Gdzie oni mogą się ukrywać? Muszę ich znaleźć! Muszę do nich dotrzeć! Ty, chłopie, spokój się, ty to dostałeś. Co? Serio?
Dobra, mam.
Paliło pierdolę.
Dobra, klikam to. Ale gówno.
Dobra.
Graves ucieki. A to są odłamki tylko?
Ta.
Nie no, chyba nie. Ty, no to są odłamki.
Tak.
Ale przedwieczny totem? I ja 4 godziny zmarnowałem na takie syf?
<coughs> No. Może jakiś subik?